No w sumie. Czy to pierścienie, czy albo luźny tłok już zużyty, albo cylinder. <clears throat> No ciekawe, czy nogą odpali. No, trochę gazu dam. O, w lewo odpaliło. <laughs> O. Odbiła.
<clears throat> Jak ustawiałem zapłon, to u mnie przypadkiem rety. O, teraz w tym momencie jest zapłon. Tutaj jak ten pasek zaczyna wjeżdżać na czujnik, hala. I akurat tak fajnie się zgrało, że tu są jakieś znaki nabite i przypadkiem u mnie się złożyło, że ta pierwsza kreska to jest górny martwy punkt, a ta, o, o ta teraz, która jest po prawej od palca, to jest trzy milimetry przed zwrotem zewnętrznym. I fajnie to na lampę można sobie ustawić, wtedy widać elegancko. Cewka schowana za podstawą iskrownika. Kabel wychodzi tak jak w oryginale. Może jak się uda dorwać gdzieś zielony, to założę taki, że już będzie całkiem cacy. No i trochę porządek z tymi kablami zrobić. Gaźniczek też niczego sobie. O, tutaj ten grzybek u góry to ssanie. Podnosi się i przykręca. Teraz jest zaciągnięte. No i po odpaleniu, jak po chwilę pochodzi, wtedy cyk, obraca się, ssanie spada i jest super. No, także polecam zapłon i gaźniczek od Turbo Zabytków, bo naprawdę warto. To całkowicie inny motocykl się zrobił. Nie jest już taki zamulony, jak widzieliście. Żwawo reaguje na gaz, ma więcej siły, elastyczności, no i naprawdę o wiele lepiej się tym jeździ, jak z tym oryginalnym, pierdolonym magnetem i tym wiecznie cieknącym gaźnikiem. <clears throat> A zobaczcie, że tutaj wcale nie jest, nie ma jakichś śladów po, po kroplach, nie, nic nie kapie na, na ten silnik, wszystko jest czyściuteńkie. Nie ma syfu, palec nie śmierdzi od tej pompeczki przy przelewaniu. Mniej pali, bo w, w okolicach, no tutaj akurat mam zabatkę czternaście zębów, to przy takiej średniej prędkości siedemdziesiąt kilometrów przeważnie około trzech litrów pali. No, czasem zdarza się, że dwa dziewięć, czasem trzy, nawet trzy przy częstej jeździe po mieście, ale przeważnie właśnie w trójeczce się mieszczę, także jestem bardzo zadowolony. No i wreszcie porządne ładowanie.
Yy, koniec tego zasranego przerywacza, tej cewki, która też mi się paliła. Yy, nawet nie, mam, nie miałem jeszcze takiego problemu, a już właściwie jeszcze ile jest? czterdzieści cztery tysiące. Przy czterdziestu chyba zakładałem C D I. Od tamtego czasu nie było potrzeby, żeby wykręcać świecę. Właściwie tak z ciekawości ją wyciągałem, sprawdzałem, no jest brązowa kawa z mlekiem. Wszystko jest w porządku, nie, nie zarzuca jej, iskra jest zawsze. Jest natychmiast po obróceniu silnikiem, bo widzieliście, że jak za słabo kopnąłem, to od razu mi oddawał, czyli ma chęć od razu już, kurczę, odpalić. No nawet jak, jak za słabo się pociągnie, to odbija i wtedy w lewo pali. <laughs> No ale naprawdę polecam. Świetny, <clears throat> świetny zestaw do, do tego zamulonego motocykla, bezawaryjny, normalne światła dwunastowoltowe. Mam jeszcze w dodatku z przodu odbłyśnik, to też od Turbo Zabytków, na żarówkę H cztery. Teraz jest światło drogowe, światło mijania. W nocy to no naprawdę jeździ się rewelacyjnie, prawie, no naprawdę jak samochodem. Byłem za, zadziwiony, że, że ten motocykl może być taki prawie normalny do jazdy.